Ile razy ci mówiłem?
Ale co mi mówiłeś?
Żebyś kurwa wypierdała z mojego mieszkania i wiesz, zrobiłem innej dziecko.
Że co proszę?
Że to ty jebana kurwo. Jesteś taka sama kurwa jak te wszystkie w czarnych protestach jebane dziwki i te z dziewuchy dziewuchom. I wiesz co ci powiem, że twoja matka dobrze zrobi każdemu.
Oj nie, jeszcze raz ty skurwielu, powiedz jeszcze raz tak na moją matkę, to zobaczysz.
Co zobaczę kurwo?
Co a to, że wyniosę się z domu.
To wynoś się. Ci antyszczepionkowcy, oni też są kurwami i skurwysynami pierdolonymi wymoczkami i niedojebami. Oraz spierdolami.
Że co nikt nie klął tak w tym domu. Jeszcze.